Chcą zredukować naszą tożsamość, chcą zredukować nas, chcą was zredukować do zwykłej cyferki, która będzie pracowała, bez względu na to, jakie ma korzenie. Dla nich nie ma znaczenia, czy za 25 zł na godzinę będzie pracował Polak, Kolumbijczyk czy Nie ma to dla nich znaczenia. Nie dajmy się zredukować do zwykłej cyfry, bo każdy Polak jest wart więcej w Polsce niż 10 innych imigrantów. I zapamiętajcie to sobie, że jesteście solą tej ziemi. Ludźmi, którzy idą pod prąd. I koniec. Jest jeszcze nadzieja. Idzie wiatr zmian. Widzimy, jaki jest podział. Widzimy, jak zmieniają się nastroje. Na platformę lewaków i liberałów głosują stare dziady. Oni są przestarzali ze swoją ideologią multikulturalizmu. To oni powtarzają jak za dyktafonem, jakby im się płyta zacięła, te farmazony o multikulti. To oni są starzy. Teraz płynie wiatr nowego, płynie wiatr zmian, płynie wiatr Polski Narodowej. I wy jesteście tego świadkami. Idzie nowe. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!
Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!
Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!